My z tej strony Serzo, serdecznie w końcu kanału jest dzisiaj z nami Różowa Atmosfera, przywitaj się.
Siemanko.
No i dzisiaj tak, jesteśmy na Kidowicach i um, w ostatnim odcinku z Kidowicach ocenialiśmy wyspy. To było chyba drugi lub pierwszy dzień daily, już nie pamiętam. Nie, to było w pierwszy. I teraz będziemy trollować i dawać ludziom zagadki i to, że niby ktoś znów jakieś zagadki daje.
Dobra, tylko...
Więc co, może już zaczynamy, tylko muszę najpierw tabliczki zrobić, Jezus Maria. O, w sumie mam wcześniej.
Mm, tylko jak...
To dobra, chodźmy może najpierw do domu Kwartek i Kokosek. I może na start... Mm. Dobra. I dobra, widzowie, może pierwszą zagadkę, gdzie damy, gdzie damy pierwszą zagadkę? No, pomyślmy. Może... Dobra, tutaj może na schodach. Jaką by tutaj, tutaj tam, tutaj tam tabliczkę. Dobra, widzowie, kolejna zagadka to co łapie, ale nie rzuca. I odpowiedź to jest mróz. Co łapie, ale nie rzuca. I dobra, pyk. I tutaj to damy takie pyk, co łapie, ale nie rzuca. A nie, bo to ma być. Zrobimy takie niebieskie i pyk. I, i, i wiemy, gdzie zrobimy. I tutaj, możesz się do mnie tepnąć. I tutaj y, damy kolejną odpowiedź z zagadki. No, no, tepnij się do mnie. Pyk. I tutaj kolejna odpowiedź. Hmm. Dobra, więc zaraz y, wam powiem. Dobra, widzowie, tu jest kolejna zagadka. Świeci w nocy, ale w dzień chce się ukryć, czyli chodzi o księżyc. A akurat się robi dzień, znaczy noc, czy tam dzień. Gdzieś zrobimy gdzieś w powietrzu tą kolejną zagadkę. Ale nie aż tak wysoko. Zrobimy do tego osobny mur. Myślę, że z bloków diamentowych. I gdzieś tu. Więc pyk, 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 pyk. Tutaj bardziej pyk i wymyślamy kolejną zagadkę.
O kurde.
Dobra, kolejna zagadka to co jest rzadsze i cenniejsze od złota, ale łatwiejsze do stracenia. I tutaj chodzi o przyjaźń. I właśnie, miejsce gdzieś przyjaźni. Gdzie się zaczęła przyjaźń, no to gdzieś tak tutaj można powiedzieć. Mm, więc... Mm, o, tutaj jest... Mm, więc tutaj dajemy kolejną zagadkę. Dobra, widzowie, zapisałem już kolejną tabliczkę. W górze światłowód, w dole recepcja, wiele pięter, a to nie drabina, więc to jest, mi chodzi tutaj o wieżowiec.
I co? Ja bym to, to tu gdzieś dał. Tutaj. Tutaj gdzieś przy wejściu. Muszę najpierw znaleźć. No tutaj, tu, tutaj, tutaj, tak, mhm, tutaj, mhm, tutaj, tak. Tutaj będzie kolejna zagadka, więc akcept, pyk.
Mhm. Tutaj.
Dobra, wymyśliliśmy widzowie kolejną sadzonkę, z Jezus, yy, no po prostu zagadkę.
Sadzonkę.
Bardzo dobrze znany, ale nigdy nie widziany i tutaj chodzi o Mikołaja. I właśnie idziemy do Mikołaja. Pyk. I tutaj... Mm, dobra, widzowie, tutaj zapisujemy kordy i powiem wam, o co chodzi. Dobra, tutaj bez serca leży w kolorowej otoczce. Rozweselam, kiedy ktoś mnie odprawia w świątecznej nocce i tutaj są kordy. Na tych kordach będzie prezent. Okej. Więc dobra. Pyk, więc y, zacznijmy może rozwiązywać zagadkę, w sensie o co mi chodzi. Więc mm, dobra, tutaj co łapie, ale nie rzuca. I tutaj chodzi o zimno, o, o lód, o śnieg. Albo w sumie y, ułatwmy tą zagadkę, bo to, no kurde, trochę jest trudne. Więc,
Chyba że ktoś jest, umie kombinować.
no. Dobra, widzowie, uprościłem tą zagadkę i tutaj wielki budynek, miejsce do życia dla dwóch lub więcej z dachem nad głową, czasem z ogródkiem, y, czasem bez, za. I to jest za tym budynkiem, więc idziemy tam w to miejsce. Pyk, pyk, pyk. Zostawiacie suba oraz łapkę w górę. I tutaj jest kolejna tabliczka. Świeci w nocy, ale w dzień chce się ukryć. Na tej wysokości. Ukryć. Chcę się ukryć i bym coś tutaj jeszcze dopisał, bo to chodzi o słońce i to tutaj jest zagadka. No dobra, w sumie jest jest blisko i ale ale to nie są. Pyk.
Jest blisko. To nie słońce.
Tutaj widzowie damy glowstone. To te bloki diamentów zamienimy na glowstone. <coughs> Pyk. To wszystko trzeba zamienić na glowstone check. Tylko tutaj szybciora sobie wezmę. Pyk.
Okej, i tutaj damy glowstone. Pyk, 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 pyk. No i dobra. I tutaj jest kolejna zagadka. Co jest y, raczej cenniejsze od złota, ale łatwiejsze do stracenia przyjaźń. I, I tutaj chodzi o ten domek, bo w tym domku pustwo. W sensie przy tym domku tak naprawdę. I tutaj y, jest, są też podpisy, tak jakby przyjacielów, można powiedzieć. Nieważne. I tutaj jest kolejna zagadka. W górze światłowej w dole recepcja, wiele pięter, a to nie drabina. I dobra, chodźmy do tego miejsca, czyli wieżowiec. Pyk. Tutaj kolejna tabliczka. Bardzo dobrze znany, ale nigdy nie widziany. Czyli tutaj chodzi o Mikołaja. Tutaj są kolejne tabliczki. Bez serca leżę w kolorowej otoczce, rozweselam, kiedy ktoś mi otwiera w świątecznej nocy. I tutaj są kordy i tam jest prezent. To on ma prezent bardziej. No, więc chyba wszystko zrozumiane i no. Dobra widzowie, wpadajcie na serwer kidowice kropka p l. Oczywiście dajcie subika, lajka, dzwoneczek, napiszcie jakiś komentarzyk, wam przypnę serduszko i napiszcie jakiś komentarzyk, na przykład co tam u was, a my wam pokażemy wyspę, jeżeli nie widzieliście. Więc tutaj mamy choinkę, tutaj mamy Last Christmas, jak widzicie tutaj wszystko napisane. Tutaj jest taki dom, tutaj jest kolejny domek, tutaj Mikołaj z zakładkami oczywiście, które pisaliśmy. Tutaj wieżowiec, który się buduje, na dniach już będzie skończony. Tutaj mamy parkour, a można go w sumie przejść. Pyk, więc pyk, pyk, pyk. Nie będę tego przechodzić. Tutaj coś Szymek zrobił i tutaj jest kolejna zagadka, tutaj kolorki ktoś robi. Więc to co, już chyba będziemy kończyć ten odcinek, więc to już jest koniec odcinka. Zostawiajcie suba, lajka, komentarz oraz dzwoneczek i co, widzimy się w kolejnym odcinek.
Narra.
Nara, nara, nara.